Kochanie, wróciłem! Tadam! I mam dla ciebie prezent w formie niespodzianki. Stolec! Tak, wiem, wiem, miałem być o dziesiątej, ale przecież nie każesz mi czekać przed drzwiami jeszcze sześć godzin. Co? Nie odzywa się, tak? Nie odzywa! Najlepiej to jak się nie odzywa! Szkoda, że twoja matka tego nie wie. I wiesz co? I teraz powiem ci całą prawdę o twojej matce. Ona jest stara i jest stara! I wiesz co? I młodsza nie będzie! Co? Co, że pijany, tak? Że pijany. Jakbym był pijany, to bym nie przyjechał samochodem. Co? Co? Że wybrudzony, tak? Ale jak? A poza tym, jak jesteś taka mądra liska, to się sama spróbuj położyć w kałuży i się nie wybrudź. Co? Milczysz, tak? Milczysz. A ja powiem ci jedno. Nie zmusisz mnie! Nie zmusisz mnie tymi swoimi... Trochę się poplułem. Psychologicznymi gierkami do tłumaczenia się. No, a chyba, że tak przedstawiasz sprawę. No byłem u Stefana, tam walnęliśmy jeden, dwa kieliszki, bo mu się syn urodził. I co z tego? I co z tego, że piętnaście lat temu? Grunt, że zdrowy. A poza tym to, co żeśmy za niego wczoraj wypili, to zdrowy będzie jakieś sto trzydzieści lat. Ale nie było tak miętowo, nie było tak miętowo, była awantura. Ktoś wyrzucił butelkę przez okno, ta butelka wpadła do jakiegoś samochodu, przyjechała policja, dała nam pięćset złotych mandatu. A ja mówię nie! I ja się będę targował! Wytargowałem siedemset pięćdziesiąt. To sobie dałem spokój, nie? A! I postanowiłem! Pakuj się! Al, albo nie! Pakuj mnie i dzieci! Albo nie! Pakuj same dzieci! I co z tego?
I co z tego, że mają po trzy lata? Jak ja byłem w ich wieku, to już ciężko pracowałem!
Prze- Przepraszam cię bardzo, Stefan, e, czy ty mógłbyś opuścić łazienkę, bo Marcin się źle poczuł? Sorry. Marcinku, Marcin, ma, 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 Marcin, ma, Marcin, mamy kontakt? Mamy kontakt? Marcin? To trzy, trzymaj się umywalki, trzymaj się umywalki, jedziemy Stefana pilnować, no. Trzymaj się, kranu nie trzymaj, tak. No, Stefan! Stefan, ej, Stefan, no proszę cię, no Stefanku, no! No co ty w ogóle?
Kochanie, wróciłem!